Studenci, szanowni wykładowcy i przyjaciele Instytutu Prawa i Ekonomii. Na nadchodzące święta Bożego Narodzenia i na Nowy Rok przyjmijcie specjalnie przygotowane dla Was życzenia.
Wesołych, radosnych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Chwilę otuchy w rodzinnym gronie.
Pięknie pachnącej choinki.
Przede wszystkim zdrowia, pogody ducha, super relacji z bliskimi, no i oczywiście super skoku do nowego roku. Wszystkiego dobrego.
Życzę wszystkim, aby czas świąt mogli spędzić w zaciszu domowego ogniska. W tym roku życzę Państwu i sobie, abyśmy jak najszybciej w pełnym zdrowiu wrócili do zgiełku, do spotkań z przyjaciółmi, z rodziną, ze znajomymi, no i z nami, wykładowcami. Do siego roku!
Pragnę życzyć wszystkim wesołych, a przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo spokojnych świąt. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w realu w nowym roku.
Odpoczynku od zgiełku codzienności i ucieczki od wszystkich waszych problemów.
Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Żebyśmy w nowym roku mieli dużo dystansu do siebie samych, a niekoniecznie dystansu społecznego.
Ponoć w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem. Nic jednak to pewnego, nie czekając, czy ziści się to w tym roku, życzymy Wam spokojnych, radosnych świąt i wszelkiego dobra na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.